Cześć, z tej strony Zuzia i witajcie w kolejnym odcinku z Brawl Stars na Kuby kanale. I ze mną, i ze mną dzisiaj jest Kuba.
Naszym. Witam, witam. Jeśli pytacie, ja pokaż moją ikonkę w grze. Profil.
Ciu, ciu, ciu.
Jeśli pytacie, skąd mam to, bo pewnie wiecie, że kiedyś był ofer- była oferta Maxa i poczekaj. Patrzcie. Uwaga, kupiłem za sto siedemdziesiąt gemów.
A teraz niespodzianka, ja też kupiłam. Także ty, Kuba, zmieniaj postać i gramy w zadymkę.
Ej, i jeszcze przedstawmy nowego zadymiarza, który wyszedł. W ogóle mamy...
O Jezu, wszyscy już go znają, no ale dobra. Lu.
I pokaż, co robi.
Tik, tik. Mi się on bardzo podoba, bo jest mega słodki.
Ja na razie jeszcze widzę, nie kupiłem karnetu. Ale może kiedyś kupię. Zapraszamy was do klubu Prosy. Oczywiście. Dzisiaj będzie osobny odcinek z Brawl Stars, bo pokażemy wam nowy update świąteczny. Sorry, że w zeszłym roku nie nagrałem, ale próbowałem i nie udało mi się.
Ciu, ciu, ciu. Łe, gdzie ja strzelam.
W ogóle, w ogóle napiszcie torcik urodzinowy dla e, B i Maxa, bo oni mają urodziny, bo w zeszłym roku zostały dodane te postacie. Dobra.
Hihi, hihi. Ja jeszcze mam to.
No wiemy, wszyscy już wiedzą to. Co jakiś czas sprawdzaj nagrywarkę.
Kuba, i Kuba go niestety nie ma.
Ale ja mam to.
Ty nie masz kiełecka.
Daj showdowna.
To jest tylko skin, Kuba. Albo ty weź Karla. A ja wezmę Piperkę.
Mm-mm.
No tak, w nowe.
Mm, ja chcę Maxa.
No dobra, no to bierz tego Maxa, no. Już ci to wybaczę.
I jak teraz będzie w minutę, wam pokażemy piękną muzyczkę. W ogóle widzicie, jaka miniaturka fajna jest. Ogólnie właśnie dawno nie było odcinka, bo... I mamy dla was plan nagrać.
<laughs>
Taki piękny taki odcinek właśnie też świąteczny. I on się pojawi dwudziestego czwartego grudnia prawdopodobnie. Albo wcześniej, później, nie wiadomo. Że pozbieramy parę skrzynek i to będą dla was prezenty.
Jeszcze musimy to ze sobą obgadać.
Ja już mam postanowione, już mam dwa prezenty uzbierane. Już prawie mam trzeci.
A, i, a ja nie mogę się powstrzymać od... O, ktoś ma już tą nową postać, jak ja ją chciałam mieć.
Kurczę!
Ale oczywiście nie mogę kupić karnetu.
No Zuzka, czemu ty używasz ulta i niszczysz naszą osłonę?
W ogóle widzowie, ja wam, ja wam powiem, co, co się dzieje z Zuśką zawsze.
Wait.
Jak kto z nią gra, to często przegrywa, ale nie zawsze.
Więc spokojnie możecie ze mną grać.
No i nagrywarka nagrywa, bo czasami nie nagrywa.
Tak, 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 tak.
I Zuzia powiedziała, że chce nagrywać nową serię. I, ale wam nie zdradzę. Jeśli chcecie to zobaczyć, jeśli chcecie ją zobaczyć, to musicie napisać w komentarzu: chcemy nową serię na przykład.
No ja nie mogę.
Ja pierdzielę.
Albo napiszcie w komentarzach yy, team,
Albo jaką? Jak z jakiej gierki?
napi napiszcie w komentarzach Team Zuzka, to wam przyślę serduszko.
Ja jeszcze nie mam karnetu.
Ja też.
Dobra, teraz podgłoś trochę muzykę. Posłuchajcie.
To jest zwykła. Ona nie jest świąteczna.
Właśnie nie za bardzo świąteczna, już możesz ściszyć. Teraz zagramy sobie trochę bez pucharków. I zagramy jeden na jeden.
No e, tam kurwa, no.
Aj, bo tu masz nie przeszkadzać, weź włącz nie przeszkadzać.
No dobra.
<laughs> O, i poczekajcie, weźmiemy nasze śnieżne mapki. Znaczy nie mamy...
A mogę chociaż ja raz mapkę.
Weźmiemy śnieżną, dobra? I zagrajmy sobie... No może walkę na klejnoty.
No dobra. Nie. No dobra. Niech ci będzie. Jakbyście się pytali, co to za dźwięki, to, ty, to tylko sobie musiałam usiąść, bo mnie nogi bolą.
I dalej w ogóle mamy do was takie pytanie, bo my, ja wam piszę w opisie, jak się nazywają, jak się nazywają nasze Discordy, Messengery i Facebooki, a wy nam tam nic się nie odzywacie do nas.
O Jezu.
Czemu?
No nie.
Klasa nie ma kiedy pisać, nie?
Teraz się wydało, że ja chodzę do szkoły.
Przecież i tak wiadomo, masz taki głos. Gdybyś i tak miała inny głos, to by i tak nagrywarka cię obniżała. Widzowie, zignorujcie to.
Ja nie wiem, jak to usunąć.
Ignorujcie to, bo zapomnieliśmy wyciszyć Messenger.
Cholera, wychowanie do życia w rodzinie mi tu pika.
Zośka, miałeś tak nie odzywać.
No ja nie mogę, ja cały czas zapominam o tym moim postanowieniu noworocznym.
Ty w ogóle mnie raz zabiłaś?
Nie.
Jeszcze jednego gemiksa, proszę, dajcie mi gemiksa.
No weź, daj chociaż innego, bo zobacz ile ja mam.
No właśnie.
<laughs> O, pokażmy widzom nasze ikonki, jakie dostaliśmy za oglądanie live'a.
A ja jej nie mam.
Nie masz jej ustawionej na maksie?
No.
To my nie pokażemy, bo widzowie nie widzą u mnie, skoro ty nie widzisz.
Ale tyle było u ciebie widać.
Było?
Mhm.
Było widać mojego pucharka?
Tak. Ja mam chyba jakieś lagi.
Nie wiem, ale dobra, wracamy na normalne gierki.
Ja to usuwam.
Co usuwasz?
To powiadomienie.
No, widzę, przypomnijcie nam, żebyśmy wypisali Messengerze, bo zapominamy.
No, cały czas.
Bo nie wiemy, kiedy oni mogą pisać.
Kuba, masz nie przeszkadzać.
Teraz ja cię zaproszę, teraz ja cię zaproszę.
Odblokuj to.
W ogóle
Patrzcie na to.
czekajcie widzowie, bo ja nie pamiętam, co wam pokazywałem.
Pokazywałeś. <laughs>
A kto z was widział już nową animację Rozy?
Ja.
Dobra, co się miałem wziąć, ale zapomniałem już co. Jezu. Dobra. Ej, a dawaj teraz sprawdzimy, kto jest lepszy. Bo to będzie chyba ostatnia gierka, to na to.
Okej.
E, albo dobra, jeszcze dwie ostatnie gierki. Teraz jak...
Nie, bo się nie zmieścimy w czasie.
Dobra, to ostatnia.
No.
Tylko że musimy tak.
Nie wiem czemu, ale ja praktycznie zawsze robię duo.
I weź Maxa albo B, kogo wolisz.
Chciałabym B, ale boję się, że będę na niej dużo tracić.
Może wie... Nie, nie będziesz, bo to jest bez pucharków przecież.
No. Czasem zapominam.
I sprawdzimy, kto jest mocniejszy, B czy Max. W ogóle widzę, zrobiłem nam playlistę z klip, playlista klipów, playlista Minecrafta jeszcze, znaczy playlisty Minecrafta nie zrobiłem, ale Roblox, no.
Masz plan.
I zrobimy właśnie playlisty wszystkich serii. O, zapraszam was oczywiście na kanał moich dwóch kolegów.
No gówno.
Znaczy trzy, kurna. Dobra, no, trzech.
Kuba!
Hades kropka P L, czyli to jest kanał Antka. Zajebiste yty, czyli wiecie kogo to jest, bo pewnie niektórzy was znają. I Kuerek yty.
Kuerek, ja nie mogę.
Bo on na YouTubie się nazywa Kuerek.
Ja się zawsze z tego śmieję.
Nieprawda.
Z tych Kuby kolegów.
Patrz, Zuśka, no.
No to miało cię pobić!
Ale byłem za daleko. Piję soczek.
Dobra.
Zobacz, przecież ja teraz płaczę.
No widzę. Jezus. Dobra, skoro teraz przegraliśmy, to musimy zagrać jedno wyzwanie w duo. Bo i tak to była szybka rundka.
Aha.
Więc zmieścimy się w czasie. Ile już minut, bo nie widzę.
O, moje mapki są.
Ej no! Nie, że...
Poczekaj, bo muszę wybrać mapę.
Przecież i tak ja już tam nie jestem.
I weźmiemy ciebie.
Nie!
No no.
Ja teraz normalnie, bo ja tak to dostanę żetony do karnetu.
A, właśnie. To chociaż daj się raz zaprosić.
Pierdzielę. Za chwileczkę. Po odcinku. Dobra, a może w piłkę?
Nie. Albo dobra, w piłkę.
Bo... Kurna, na Star Powerach jest ta zarąbista mapa, czyli piłkarska. A ty też.
Naprawdę?
Na Star Powerach.
O, jest nowy... Jest drugi napad? I dwa zbiory klejnotów.
No, tylko... Tylko że jedna mapa to jest konkursowa.
Jest jakieś pięćdziesiąt na pięćdziesiąt.
A to jest ocena widzów.
A.
Dobra, to lecimy w showdown? Napad?
Aha. Nie, showdown.
Dobra, to ja biorę...
Maxa. Ja.
No dobra.
Bo Max najprawdopodobniej jest dziewczyną, ale wygląda jak chłopak.
O! Jeszcze poczekajcie. Zuzia, weź na chwilę tego świętego Mikołaja niebieskiego, znaczy dziadka Mroza.
Dziadka Mroza.
No bo dziadek Mróz jest podobny do Mikołaja, tylko że jest niebieski.
Hihi, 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 hihi.
No. I ja sobie chyba zrobię zdjęcie. Nie wiem, czy ty możesz zrobić zdjęcie, ale to lepiej po, ale lepiej chyba po odcinku, tak nagrywanie ci się chyba przerwie.
Nie mogę. Nie przerwało się.
Nagrywa dalej?
Mhm.
Dobra. To ja biorę świętego Mikołaja, a ty bierzesz Maxa.
No o. O Jezus, za daleko poleciałam. I uwierzcie, że ja mam to konto chyba od... Czekaj, kiedy miałam odzyskane? Chyba w październiku albo listopadzie. A, ma, a mam je tak to normalnie, jakby mnie, jakbym je miała cały czas.
Hmm. Od piłkarskiego.
No od piłkarskiego, czyli...
Od Jessie. Ostatni update ze skrzynkami. Bez karnetu.
No, no właśnie.
W ogóle napiszcie w komentarzach, czy wolicie ten karnet, bo ja osobiście wolałbym skrzynki, żeby powróciły, bo mniej trzeba było zbierać.
Co, coś, coś koło tego. A to... Ja nie wierzyłam, że ja kiedykolwiek będę, że ja kiedykolwiek będę miała dwadzieścia albo trzydzieści postaci, a mam czterdzieści.
Jak na przykład... Idziesz na pewno? Tak, czterdzieści.
czterdzieści.
trzydzieści masz.
czterdzieści.
czterdzieści jest do zbierania.
A no.
Dobra, wielki starczy.
Ble, pom- pomyliło mi się.
Jak nas, jak nas będą bić, to ja mam zarąbisty gadżet, który nas leczy.
Pomyliło mi się.
Masz! Chodź tu! Wejdź do tego, wejdź do tego.
Wiem, leczę się. Leczę się tym twoim.
Dawaj! No idź po niego, idź po niego, masz, masz na niego za dużo cubów, dawaj, dawaj.
No próbuję do niego pójść, ale on mi ucieka oczywiście. Jeszcze tutaj jakieś powiadomienia z YouTube. No.
Uciekaj tak to. Uciekaj, bo Bibi mają.
O nie.
Ja się tą Bibi zajmę.
Dobra, to zajmij się nią.
Ty albo dawaj na nich.
O nie, prawie mnie zjadł.
Ostatni hit mu. Jest! Ja jak jedyny zostałem na pole bitwy, to się nieźle.
<laughs> Misja zakończona.
No nam mamy.
Ja już mam karnet.
Ja mam już trzeci. A tak dokładnie.
Który?
Trzeci uzbierany, a tak dokładniej to trzynasty.
Mm, patrz.
He, ja mam jeden więcej.
Otwierać tego Brawlboxika, czy go zostawić?
Zostaw, bo to prezent dla widzów.
A no, w sumie zapomniałam. Ja mam jeszcze raz wygrać Maxem i będę miała kolejne dwieście pięćdziesiąt.
No ale to już po odcinku. Dobra, także widzowie, dziękujemy wam za, za obecność, za oglądanie i trzymajcie się do następnego odcinka. Na razie!